Także witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie spróbujemy zrobić taki domek. Ja nie mam dokładnego planu, ponieważ wykonuję wszystko tak naprawdę z głowy, więc to też to, co dzisiaj zbudujemy, nie będzie to takim idealnym odzwierciedleniem tego projektu, który powstał na świecie survivalu, ale podam wam kilka takich zasad, którymi ja się kieruję w czasie budowania. A jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej, między innymi jak na przykład umeblować taki domek albo zbudować całą infrastrukturę wewnątrz, jak umieścić pokoje, meble i tak dalej, zachęcam was do zasubskrybowania właśnie tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, ponieważ live'y, na których robimy właśnie tego typu rzeczy, odbywają się nieregularnie, więc jeżeli klikniecie w dzwonek, nie ominie was powiadomienie, kiedy taki live będzie się właśnie odbywał na tym kanale. E, no przede wszystkim zacznijmy sobie najpierw od e, postawienia drzwi. To jest taki element, od którego ja zwykle wychodzę. Okej, drzwi powinny mieć jakieś, e, jakieś tło. Generalnie fajnie jest, jak drzwi są takie jak najbardziej wklęsłe w ścianie, wtedy to nadaje takiej trójwymiarowości. No dobra, mamy coś takiego, teraz sobie zróbmy obramowanie. Takie fajne zaokrąglenie. Dobrze. E, idąc tą zasadą, budujemy sobie e, ściany z oknami na trzy kratki. Lecimy sobie tak. Raz, dwa, powiedzmy trzy. Tak samo tutaj możemy raz, dwa, trzy. I tutaj na dwa okna, czyli ciach i ciach. I tutaj sobie schodencję. Możemy w sumie też tutaj schodki dać. O. No, także możemy sobie od razu już okienko wstawić. Mamy coś takiego. Robimy to samo z drugiej strony. Ok, no to, no to mamy. Mm, jeszcze zanim, to możemy sobie od razu okorować. Ok, no to teraz zajmiemy się prawą ścianą boczną. Tutaj na, idąc tą zasadą możemy sobie od razu postawić słupa. I tak samo słup tu, tutaj. Dobra, no i lecimy. Tutaj sobie zrobimy e, na trzy okna, czyli będzie ramka. Tutaj sobie idziemy raz, dwa. A właściwie to zrobimy sobie raz, dwa, trzy i na dole to samo. Możemy sobie od razu dać okno. No i lecimy rameczkę. Ładnie. No i stawiamy obramówę. Ok, od razu możemy sobie tutaj rzucić ładne, ładne zaokrąglenie. No i mamy coś takiego. Lecimy dalej.
Ok, tutaj sobie możemy też od razu zaokrąglić. No i tak samo robimy z tej strony. Teraz zajmiemy się drugą stroną boczną. Ona będzie troszeczkę trudniejsza, ponieważ tutaj będzie się więcej działo. Z tej strony też planujemy dać komin, więc trzeba będzie jakby to uwzględnić w czasie budowania. Ale dobra, lecimy sobie raz, dwa, zobaczymy jak nam to wszystko wyjdzie. Już sobie od razu zrobimy taką ścieżkę, będzie ładnie wyglądało. Dobra, mamy coś takiego. Od razu możemy sobie tutaj e, zrobić słup, aczkolwiek ten słup będzie potem podmieniony na, e, na bloki, które będą wchodziły w skład kominu, komina. Nie wiem, jak to się wymawia. W każdym razie on będzie gdzieś tutaj szedł. Tutaj możemy sobie też postawić od razu drugi słup. To będziemy widzieć, że, że wiedzieć, że coś tu się dzieje, wyrabia. Robimy sobie ramkę na, na trzy bloki. Właściwie tło takie, ponieważ tutaj nie będzie, nie będzie szyby. No i tak samo tutaj będą drzwi, więc od razu so-, sobie zrobimy. I te drzwi będą w stylu świerkowym. Tak i tak. A jeszcze tutaj. No pięknie działa wszystko. I możemy sobie od razu te drzwi tutaj dokończyć. Ładnie. Tak samo tutaj. Tył będziemy budować bardzo podobnie jak przód, więc nie będę tutaj za wiele tłumaczył. Widzimy się za sekundę. Ok, mamy skończony tył. Możemy sobie to teraz troszeczkę e, udekorować, żebyśmy mieli już dół gotowy. No, to dół mamy gotowy, teraz robimy górę. Góra będzie troszeczkę bardziej skomplikowana, e, użyjemy troszeczkę innych materiałów, ale najpierw zanim jeszcze to, przedłużmy sobie nasze słupy, filary. pięć, sześć, a powiedzmy do sześciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze jeden. cztery, pięć, sześć. Mm, przedłużmy sobie od razu wszystkie. Mm, pewnie nie wszystkie będą tak wysokie, ale na razie, żeby mieć mniej więcej jakiś ogląd tego, jak to może wyglądać. Na razie sobie to damy do góry. Dobra. Ok, to mamy nasz przód. No to lecimy sobie w takim razie tak. Tutaj będę chciał mieć e, Ciemnodębowy z dwóch stron. Tutaj damy sobie tabliczkę. Raz, dwa. Tutaj będzie trzy i sobie polecimy. Raz, dwa. Tutaj możemy od razu przedłużyć. Raz, dwa, trzy. Oj, oj, oj. Raz, dwa, trzy. I tak samo robimy z tej strony. Czyli tego pana tutaj nie chcemy. O. Tak i tak. Tutaj sobie przedłużamy i świerkowe schody ładnie idziemy tutaj sobie. Tak, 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 tak. I z drugiej strony dokładnie to samo. Tutaj zrobimy sobie analogicznie, czyli okno. Może weźmy sobie tak i tak. Tutaj sobie zrobimy podwójne. Więc i tutaj. I szyba ładnie. Dokładnie jak już tutaj jesteśmy, to możemy sobie zrobić kwietnik. No to możemy, myślę, już od razu ułożyć ogniska, świerkowe klapy, żeby nie było. Co drugie. Musimy zrobić tutaj sobie lekkie tło, lekką ramkę, żebyśmy mieli od czego jakby iść do góry. Dajmy sobie tak. Dobrze, no i teraz sobie idziemy okna. W ten sposób. Wiem, że ostatnie, pamiętam, że ostatnie okno było tutaj delikatnie e, wycięte, a na jego miejsce był wstawiony klucek. To też tak zrobimy. Dobrze, robimy tak samo z drugiej strony. Taki daszek, co by nam tutaj ładnie, ładnie wyglądało wszystko. Możemy od razu tak, tak. Tak samo z tej strony i tutaj lecimy drugi poziom. Dobra. Teraz stawiamy sobie ciemnodębowe schody. Tu i tu. I tak samo sobie łączymy. O, w ten sposób. Tutaj będzie prawdopodobnie trzeba sobie to przedłużyć. Tutaj zrobimy tak samo. Więc mamy taki sobie daszek fajny. Tutaj można by było na przykład powiesić lampę. Jedną. O, tak, bardzo ładnie. Tutaj możemy sobie zrobić w sumie Takie jakby hmm, zamknięcie na, na okno. No tutaj z jednej strony chyba, że zrobimy sobie o tak. Ale nie, nie zrobimy, bo to nie wygląda za dobrze. Musi być w ten sposób. Teraz musimy sobie tutaj i tutaj tak. Ok, możemy sobie zrobić teraz już, yy, pociągnąć sobie na drugą stronę dach. Od razu. Będziemy wiedzieć mniej więcej, jak to sobie zakończyć. Tego chyba nie będzie. No i teraz tutaj sobie robimy tak. Będzie wiadomo, że idzie nam tędy dach. Tutaj damy sobie świerkowe. Tutaj możemy sobie dać na przykład dębowe deski. Andezytowe, andezytowe dwie. No i tutaj będziemy sobie powoli, powoli schodzić w dół. Możemy sobie dać świerkową. Tak, i tutaj sobie już teraz yy, hmm, to musimy wtedy dać tutaj dębowe i tutaj pewnie jeszcze jedną. I teraz sobie zejdziemy spadem w dół. Bardzo ładnie, tak samo robimy z drugiej strony. I jeszcze kończymy. Kończąc, możemy sobie dać tutaj świerkową klapę, która nam tu sklei. No i przód mamy, mamy gotowy. Całkiem spoko, myślę, to wychodzi. Może nawet lepiej niż tam w projekcie na survivalu, <laughs> kto wie. Tylko tu, aha, tylko jeszcze tutaj w tym miejscu pasowałoby to dobudować, co by tak nam nie, nie kończyło się. I tutaj możemy sobie zrobić na przykład świerkowa, coś, żeby to tak zaokrąglić. A gdybyśmy dali dębowe? Nie, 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 <laughs> nie, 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 bo to nam już, już troszeczkę za bardzo robi zaokrąglone wszystko. Może być tak. Może być tak. Tutaj możemy zrobić tak i tak. Tak samo z tej strony zrobimy tak i tak. Tu będzie troszeczkę inaczej rozwiązany, aczkolwiek też podobnie. Zrobimy sobie tutaj mm, ramkę, taką dokończymy. Sobie od razu rzucimy kwiatuszki. Kwiatuszki będą chyba poziom wyżej, to zanim kwiatuszki, to zróbmy sobie podtrzymanie na tych nasze, że tak powiem jeszcze raz, kwiatuszki. To trzeba, to już jest zabezpieczone od dołu. Dobra, robimy sobie tak.
Mm. Dobrze, i teraz z tego co, co pamiętam, dwie do góry, dwie do góry, tutaj damy sobie też, będzie tak fajnie połączone. E, ok, możemy sobie od razu okno zrobić. Trzeba będzie dać tak. Od razu tutaj sobie to zamknijmy. A jak gdybyśmy... O, no i całkiem fajnie. I tutaj na dwa do góry, czyli na trzecim poziomie robimy sobie tak i tutaj dajemy szybę. Standardowo nasze ogniska, łopata. Gasimy ogniska, co by nam się nie zajęło nic tutaj ogniem. I lecimy w bok. Zróbmy sobie tutaj od razu dach. Mhm, jeszcze raz. Z tego, co się orientuję i pamiętam, tu będzie zaokrąglenie. Możemy sobie od razu tutaj zrobić w ten sposób. Idziemy od razu na drugą stronę. Tak, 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 tak. Oj, no, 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 tak. Dobra, mamy to. Tutaj można by było w sumie dać, nie pamiętam jak wysoko, tu będzie, dajmy sobie na razie na, na cztery. E, ok, tutaj tak samo, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Możemy zrobić, żeby, żeby było tak samo, czyli tutaj damy sobie murek i lecimy sobie z obramową okna. Dobrze, tutaj sobie damy od razu świerkowe płotki, które nam tutaj fajnie tak uwypuklą tą konstrukcję. Z tej strony również. Ja bym proponował, żeby zacząć od tego. Tutaj sobie zrobimy dębowe schody. Tutaj sobie damy jeszcze na dwa. I na sam dół możemy świerkowe. I tak samo z drugiej strony. Teraz proponuję, bo tam będzie świerk, to tutaj też musi być świerk, żeby nam się to połączyło potem. No i lecimy dalej, czyli tutaj dwa andezyt. Tak samo tu dwa andezyt. Ciekawe, czy nam się to wszystko sklei. Musi. E, teraz robimy sobie dębowe dechy. Tak, tak. Teraz tutaj musimy troszkę inaczej zrobić, czyli damy sobie tak i tak. Teraz tutaj damy sobie świerkowy, świerkowy. Na świerku sobie zrobimy dębowe. Tutaj sobie przedłużamy, zaklejamy. No i pięknie nam się tu połączyło. Dobra. Tutaj sobie od razu jeszcze damy też świerk, bo tam też będzie z tamtej strony na pewno. No tutaj sobie od razu możemy przedłużyć.
Tak. Tak. No i ładnie. I tak samo z drugiej strony czerni, to nam tutaj troszkę nawiąże do tych boków. No tutaj sobie jeszcze na murku spuścimy latarenkę. Bardzo ładnie. Przedłużamy sobie przede wszystkim dach, żeby mieć już punkt odniesienia. Tutaj mamy chyba tak. Teraz andezyt. Z tego co tutaj wszędzie, gdzie są ceglane murki, będzie, poza, <laughs> tutaj jest wyjątek. Poza tym będzie, będą właśnie andezytowe. Dobra, to sobie przedłużamy. Tak samo tu lecimy. Tu, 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 tu. Tutaj. Świerkowe. To od razu nam jakoś tutaj będzie ładniej. Dobra. I tak samo możemy sobie tutaj od razu polecieć z oświetleniem. Tu chyba będzie za dużo. Sobie jak już jesteśmy przy dachu, możemy, możemy tutaj pójść sobie w świerkowe ozdoby. Świerkowe płotki. I idziemy tak samo tutaj robiąc sobie ramkę. Takie lekkie uwypuklenie tych, tej konstrukcji. To nam fajnie zbuduje taki właśnie trzy D wymiar ściany. Tego chyba nie będzie tutaj, tak mi się wydaje. Tu pójdzie sobie do góry, tak samo to. Chociaż nie jestem pewien, ale, ale wydaje mi się, że to jakoś tak powinno iść. Dobra, to sobie od razu połączmy. Raczej tutaj. No. I tak co drugie chyba powinno nam wyjść. Tak, ładnie. Ślicznie. No tutaj jakoś tak. I z tej strony pewnie byłoby tak samo, więc to od razu usuwam. Okna będą pojedyncze tutaj, ponieważ nie chciałem budować dwóch, bo to by już nam troszeczkę za wysokie wychodziło i to nie miałoby ładnych proporcji. Nie wyglądałoby to przede wszystkim za dobrze, więc robimy sobie na jedno. Tutaj damy sobie szybę. Możemy to zrobić od środka, będzie łatwiej. Szyba, szyba. I tutaj możemy sobie w środku już zrobić takie zwężenie.
A, tutaj zapomniałem ten. Andezyt to tak być nie może. Tak samo tu zapomniałem. I co? I tu będzie też andezyt. Ok, więc teraz najtrudniejszy element mm, naszej układanki, czyli ściana, w której, gdzie będzie się znajdował również komin. Oraz okna wyjdą nam troszeczkę nieregularnie, ponieważ te dwa z tej strony będą niżej, a to będzie troszeczkę wyżej, więc zacznijmy sobie od tego, co będzie wyżej. Dzięki temu będziemy mieli punkt odniesienia. Tutaj sobie postawmy od razu schodki. Szyby damy na dwa. Dobra, więc teraz przedłużmy sobie dach troszeczkę. Będzie nam ciut łatwiej. Tutaj dach. Dach będzie podwójny. Możemy sobie od razu świerki tutaj wyznaczyć. Klapy świerkowe. Ceglany murek to jest must have. I mając ceglany murek, tutaj nam wyjdzie troszeczkę inaczej jednak. Tak i tak. Tutaj sobie od środka od razu zabudujmy na przykład tak. Ten schodek sobie tu zakończymy. I tak samo możemy sobie dać ciemnodębową tabliczkę, co nam tutaj ładnie zaokrągli, uwydatni. Będzie dużo ładniej. No to teraz lecimy sobie dalej. Możemy tutaj dach zrobić. Trzy. Tutaj będzie na pewno andezytowy. Tutaj możemy sobie zrobić od razu tak i lampencje. Lampki są bardzo ważne. Tego chyba nie będę tutaj dawał, tak myślę. Przedłużamy sobie od razu dach. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tutaj sobie robimy andezydo, andezydowy. Andezytowy. To przedłużmy. Dobra. Bo tutaj nam zostało takie dziwne, to możemy tutaj dać też ten dach. To nic się tam nie stanie. Tutaj myślę, możemy sobie zrobić też lampkę. Żeby tu nie było tak samo, yy, na tej samej wysokości, to sobie przedłużmy tym. Tutaj mamy to, więc trzeba teraz zrobić nam schodki, na których yy, oprą się okna. Więc robimy piękne schodki. Teraz możemy zrobić okna. Okna standardowo podwójne. Tak. A nie, to tu zróbmy tak, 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 tak. No i wyszło. No i wyszło ładnie. O, odwiedził nas pan handlowiec. A co pan tutaj masz ciekawego? No nic, co by nam było potrzebne, więc bardzo panu dziękuję za wizytę, ale nie skorzystamy. Komin będzie, e, będzie troszeczkę bardziej skomplikowaną maszynerią, ale damy radę.
No okej, no to mamy już zrobiony taki komin. Dobra, to teraz sobie przejdziemy do budowy dachu. Dach będzie o tyle bardzo prosty, że już mamy cały schemat tutaj przygotowany, tylko podokańczać. Także nie tłumaczę nic, widzimy się za sekundę. Ok, dach jest gotowy. Teraz, żeby nam się tutaj nic nie pojawiało, żadne mopki, możemy te takie e, bloki, które są pełne, możemy je zrobić dywanami, wtedy żadne niechciane stworzonka nam się tutaj nie będą pojawiać na pewno. Także tutaj już mamy domek yy, z zewnątrz gotowy. Budowa jest bardzo prosta, nie wymaga nie wiadomo jakichś tam umiejętności wielkich. Wszystko bardzo fajnie się robi. Jak to wbudować, wmontować w teren, macie to pokazane na survivalu, na timelapsie. Z tego miejsca zachęcam Was jeszcze bardzo serdecznie do zasubskrybowania tego kanału oraz kliknięcia w dzwonek, ponieważ e, robimy live'y o nieregularnych godzinach. E, co byście ich nie przegapili, to z dzwonkiem będzie na pewno pewniej, że Wam się powiadomienie pojawi. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się niedługo. Cześć!